Szanowni Państwo, witamy serdecznie na otwarciu i przekazaniu kluczy w nowym budynku mieszkalnym w Szczecinku. Witam serdecznie burmistrza naszego miasta, pana Daniela Raka. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry, witam Państwa.
Jest z nami również prezes ZGM TBS, pan Cezary Klamka. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Pozwolą Państwo, że na początku naszego spotkania oddam głos panu burmistrzowi.
Szanowni Państwo, no dzisiaj naprawdę ważny dzień dla mieszkańców, przynajmniej tego obiektu, który oddajemy do użytku. Dzisiaj nadszedł czas ukończenia tak formalnie tej inwestycji, bo odbiory miały miejsce z końcem zeszłego roku. Dzisiaj przekazujemy klucze, dzisiaj oddajemy budynek już do zasiedlenia, dla docelowych lokatorów. W tym obiekcie zostało wykonanych 38 mieszkań w poziomie parteru. Są pomieszczenia dedykowane dla osób starszych z niepełnosprawnościami. Ja to tak potocznie nazywam jako lokale wspomagane, ponieważ będzie tutaj opieka całodobowa. Jest też punkt świetlicy, gdzie te osoby będą mogły wspólnie spędzać czas. Kondygnacje druga i trzecia są i następne są dedykowane dla mieszkańców, dla rodzin, zarówno z list, jak i z zamian mieszkań. Także jeżeli chodzi o same pomieszczenia mieszkalne, to od 20 prawie 7 metrów, 26 bodajże przecinek 8 metra kwadratowego ma najmniejsza kawalerka. Te największe mieszkanie trzypokojowe, bo są mieszkania te jedno, dwu i trzypokojowe, to 65 metrów. Także inwestycja cała kosztowała 11 milionów 700 tysięcy. Czas realizacji od maja 2022 roku do końcówki zeszłego roku. No a dzisiaj ten naprawdę bardzo sympatyczny moment. Ja ze swojej strony dziękuję tutaj firmie ZGM, panu prezesowi, bo to oni w imieniu miasta przystąpili do realizacji tego obiektu i to na nich ciążył ten ciężar, był ciężar inwestycyjny. Także oczywiście było tutaj dofinansowanie z Banku Gospodarstwa Krajowego. Są to programy, które właśnie są dedykowane do realizacji mieszkalnictwa. Tak jak Państwo widzicie, naprawdę dzisiaj budownictwo jest stosunkowo drogie. Ten metr kwadratowy No nie, mało nie kosztuje. Niemniej jednak wiem, że takie są potrzeby miasta. Ja mówiłem w swojej kampanii wyborczej 5 lat temu, że taką inwestycję zrealizuję. Słowa dotrzymałem. Mam nadzieję, że dane mi będzie w kolejnej kadencji, jeżeli ją wygram, zrealizować kolejny obiekt o podobnym charakterze, czyli łączenie pomieszczeń dla osób starszych z funkcją rodzin wielodzietnych, czy po prostu tym, którzy realizują, znaczy którym są potrzebne te mieszkania. Panie prezesie, jeszcze raz dziękuję.
Ja ze swojej strony chciałbym tylko dodać, bo pan burmistrz prawie wszystko powiedział, co chciałem powiedzieć. Budynek w pierwotnej wersji miał być w kształcie prostokątu, jednak chęć zachowania tego dębu, który jest przed wejściem, zobligował nas do przeprojektowania budynku i jest w kształcie litery C. 45 metrów budynek jest długi, wysokość budynku to jest 16,5 metra, przepraszam, 14,5 metra, szerokość 17 metrów. Budynek w pełni podpiwniczony, także każda rodzina będzie miała swoją piwnicę. Podłączony jest do miejskiej sieci, czyli do Mecu Szczecineckiego. No co można jeszcze dodać, tak? 40 miejsc parkingowych, także nie będzie chyba problemu tutaj z zaparkowaniem. Tak jak burmistrz wspomniał, cały parter jest przeznaczony dla osób z problemami ruchowymi. Możemy tutaj za chwilę przejść i obejrzeć, jak to wygląda. Mieszkań 38, kawalerek jest 9, 25 mieszkań dwupokojowych w podziale na aneks kuchenny z pokojem i 15 i 10 mieszkań, które są z wyodrębnioną kuchnią. 4 mieszkania trzypokojowe, największe 65 metrów.
Cały teren został tutaj zrewitalizowany, powstały tutaj budynki TBS-owskie, teraz budynek ZGM-owski. Praktycznie część tych obiektów wykupiły osoby prywatne i też zrewitalizowały ten cały obszar. Także ja uważam, że to jest najlepiej zrewitalizowana część Szczecinka w tym ostatnim okresie. Jest tutaj też, o czym prezes ZGM mówił, duża ilość miejsc parkingowych, co w ogóle jest bolączką na osiedlach szczecineckich. Także ja się cieszę, że jedna z większych inwestycji, którą zresztą obiecywałem w kampanii wyborczej, że ją zrealizuję, zrealizowana została właśnie teraz. Wywiązałem się z tego w 100%.